Cześć, nazywam się Małgorzata Gietner-Woszczyna i zapraszam Was na kolejny odcinek Pozytywki. Super informacja dla fanów serialu The Office. Twórcy tej legendarnej produkcji przygotowują spin-off, który rozgrywać się będzie w tym samym uniwersum, co przygody pracowników Dunder Mifflin. Tym razem jednak przeniesiemy się do umierającej gazety na Środkowym Zachodzie, gdzie wydawca próbuje ożywić przedsięwzięcie za pomocą zespołu wolontariuszy, reporterów. Serial, który nie ma jeszcze tytułu, obiecuje świeże spojrzenie i nową obsadę pełną charakterystycznych postaci, gotowych dostarczyć mnóstwo humoru w najlepszym wydaniu. Produkcja ma ruszyć już w lipcu tego roku. Jak widać, The Office wciąż inspiruje twórców do eksplorowania nowych pomysłów, a N B C Universal ma nadzieję, że nowa seria przyciągnie przed ekrany zarówno starych, jak i nowych fanów. Czekamy z niecierpliwością. Poznajcie Reksia. Ten robot o posturze psa to naprawdę wyjątkowy projekt studentów Politechniki Śląskiej. Może być sterowany manualnie lub działać automatycznie. Wykrywa i omija obiekty, a także może towarzyszyć człowiekowi, na przykład podczas joggingu. Studenci przewidują także inne zastosowanie dla Reksia. Udział w akcjach ratowniczych, pomoc przy gaszeniu pożarów czy podczas innych klęsk żywiołowych. Może również wspierać nauczycieli w szkołach, pomagając im przekazywać wiedzę z zakresu ćwiczeń ruchowych czy logiki myślenia. Głównym celem stworzenia Reksia była jednak chęć pomocy dzieciom w szpitalach. Ten cudaczny robot ma oswajać dzieci z technologią medyczną, łagodząc ich strach przed operacjami i innymi zabiegami. Bieszczadzkie niedźwiedzie zazwyczaj prowadzą skryty tryb życia, ale czasami natura serwuje nam prawdziwe perełki. Ostatnio fotopułapka zamontowana w jednym z lasów nadleśnictwa Baligród uchwyciła niezwykłe zachowanie jednego z nich. Nagranie, na którym niedźwiedź brunatny zażywa kąpieli błotnej, stało się internetowym hitem. Na filmie, który zdobył serca internautów, widzimy, jak ogromne zwierzę najpierw ociera się o drzewo, a następnie z zadowoleniem wchodzi do wielkiej błotnistej kałuży. Niedźwiedź wyraźnie cieszy się swoim błotnistym spa, co stanowi rzadki i fascynujący widok. W opisie filmu zamieszczonym na Facebooku przez Nadleśnictwo Baligród możemy przeczytać: w czasie niedźwiedzich amorów bywa i tak. Urocza wiadomość prosto z gdańskiego zoo, gdzie niedawno przyszły na świat dwie małe kapibary.
Te słodkie gryzonie, samiec i samiczka, urodziły się pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale wciąż nie mają imion. Zoo postanowiło zaangażować do tego zadania internautów, prosząc o pomoc w wybraniu odpowiednich nazw. Kapibary to największe gryzonie świata, które naturalnie występują w Ameryce Południowej i uwielbiają przebywać w wodzie. Jeśli macie pomysły na imiona dla tych słodkich maluchów, możecie je zgłaszać w komentarzach na profilu facebookowym Zoo. Najpopularniejsze propozycje wezmą udział w kolejnym etapie głosowania. To wyjątkowa okazja, aby mieć wpływ na życie tych niezwykłych zwierząt. Jared Leto, frontman zespołu thirty Seconds to Mars, zaskoczył swoich fanów spontanicznym występem na rynku głównym w Krakowie. Dzień przed planowanym koncertem zespołu na krakowskiej Tauron Arenie Jared Leto na swoim Instagramie zapowiedział nieformalne spotkanie z fanami oraz występ. Wielbiciele tłumnie przybyli na podane w social mediach miejsce i na pewno nie musieli żałować swojej decyzji. Występ na krakowskim rynku był pełen emocji i spontaniczności. Jared Leto, znany z niespodziewanych akcji, wspiął się na pomnik Adama Mickiewicza, aby zaśpiewać razem z zebranymi fanami. Jared Leto, frontman zespołu thirty frontman zespołu thirty Seconds to Mars, zaskoczył swoich fanów. Zaskoczył swoich fanów spontanicznie.
Bo ty się, bo jak mówisz po angielsku, to masz takie.
To mi, mi spadło i się odłączyło.
Nie, ty mówiłaś chyba tak głośno po prostu.
Odłączyło mi się.
Tu ci poszło.
Cześć, ja się nazywam... Dziś usłyszycie, co ma wspólnego Jared Leto z kapibarami.
Ale to.